10 dzień lipca, środa, witam na Crypto Flesz, info z kryptowalut, rynki tradycyjne, zaczynamy od nich. Wczorajsze SP500, zamknięcie, rekord wszechczasów, najwyższe osiągnięcie. Na topie zeznania prezesa Rezerwy Federalnej Powella w dniu wczorajszym te nie przekonały inwestorów do odejścia od zakładów na pierwszą obniżkę stóp procentowych we wrześniu. Powell mówił o ochłodzeniu rynku pracy, sygnalizuje ryzyko utrzymania się stóp procentowych na zbyt wysokim poziomie przez zbyt długi czas. Chcemy zobaczyć więcej dobrych danych o inflacji, rynek pracy nie jest teraz źródłem szerokiej presji inflacyjnej dla gospodarki. Powtarza, że potrzebują więcej dobrych danych o inflacji, jeśli rynek pracy niespodziewanie osłabnie, może to być również powód do poluzowania polityki. Powtarza, że nie będzie wysyłał sygnałów dotyczących tempa przepływu danych, gdyż należy to od obserwacji danych. Stwierdza, że najlepsze, co możemy zrobić dla młodych ludzi, to przywrócić stabilność cen nieruchomości. Ponadto ryzyko związane z nieruchomościami komercyjnymi prawdopodobnie będzie nam towarzyszyć przez lata. Będzie to problem dla wielu banków. Powell zapytany, kiedy obniży stopy procentowe, odpowiedział, że nie zamierza wysyłać żadnych sygnałów. Według Powella gospodarka USA radzi sobie bardzo dobrze w porównaniu z gospodarkami rozwiniętymi. W kraju występują poważne problemy mieszkaniowe. Pandemia stworzyła nowe zniekształcenia. Bardziej rygorystyczna polityka ma wpływ na aktywność gospodarczą w sektorze mieszkaniowym. Najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić dla budownictwa mieszkaniowego, jest obniżenie inflacji do 2%. Warunki na rynku pracy znacznie się ochłodziły w porównaniu do sytuacji sprzed 2 lat. Dodaje, że nie jest już to przegrzana gospodarka. Stwierdza, że zbyt wczesne i zbyt duże złagodzenie mogłoby zaszkodzić postępowi inflacji. Zbyt małe i zbyt późne złagodzenie mogłoby niepotrzebnie osłabić gospodarkę. Puentując, powiedział, że w świetle postępu osiągniętego zarówno w obniżaniu inflacji, jak i w schłodzeniu rynku pracy w ciągu ostatnich 2 lat, podwyższona inflacja nie jest jedynym ryzykiem, z jakim się mierzą. W czwartek opublikowane zostaną dane dotyczące inflacji indeksu cen konsumpcyjnych za czerwiec. Obecne dane pokazują, że 72% obniżki stóp procentowych jest prawdopodobieństwa na wrzesień. W tym tygodniu uwaga skupia się także na sezonie publikacji wyników za drugi kwartał. Chodzi o wyniki bankowe, te dokładnie w piątek. Nvidia wzrasta o 2%, Tesla wzrosła o 3% po tym jak Morgan Stanley potwierdza swoją rekomendację overweight dla tych akcji. Poranek w Azji, środa, azjatyckie akcje utrzymują się na powierzchni pośród mieszanej inflacji w Chinach i Japonii. Uwaga skupia się na tym, kiedy Rezerwa Federalna mogłaby zacząć obniżać stopy procentowe. Dziś kolejne zeznania Powella. Japoński indeks Nikkei 225 porusza się w środę w trendzie bocznym. Ostatnie wzrosty na rynkach japońskich były w dużej mierze napędzane przez zakupy zagraniczne na tle gwałtownych spadków jena i faktu, że inwestorzy liczyli na gołębie perspektywy dla Banku Japonii. Odczyty wskazują, że inflacja w Japonii rośnie, nadal pozostaje niska, co budzi wątpliwości, że w końcu uda się zmusić Bank Japonii do dalszego zaostrzenia polityki. Inflacja w Chinach spada w czerwcu w porównaniu z poprzednim miesiącem. Mimo to dane ze środy pokazują, że ogólny trend dezinflacyjny Chin pozostał w grze, wzbudzając niewielkie zaufanie w kraju. Na piątek jest planowane centrum dane dotyczące polityki handlu w Chinach. Bitcoin ETF Low Table, wczorajsze dane wtorkowe, plus 216 milionów dolarów, ponadto wciąż napływ IBIT BlackRock 121 milionów, odpływ GBTC 37,5, napływ także ARK i FBTC.
Środowa mapa likwidacji, tutaj płynność na dole, zobaczmy interwał tygodniowy, tu zarówno do zgarnięcia górnej i dolne pozycje. W perspektywie miesięcznej wygląda to pięknie, na zgarnięcie płynności w górnych pozycjach 65 tysięcy dolarów, 77 tysięcy czy nawet poziomy 70, a to lubią de facto animatorzy rynku. Funding rate, zobaczmy obecną sytuację. No jak widzimy, jest zmienność, nie ma pozytywnych jak OKX, DYDX, między innymi Vertex, minus, a to może oznaczać właśnie zmienność na rynku de facto w przeciwnym kierunku. Open Interest połączony z wolumenem, zobaczmy na dzień dzisiejszy, jak było zamknięcie w dniu wczorajszym. Wczorajszy wolumen 87 miliardów dolarów. Zwiększony Open Interest, jak widzimy w ostatnim sentymencie, a więc może większy ruch w rynku. To nie Niemcy sprzedają bitcoiny, to jeden z ich stanów i nie ma na to wyboru. Od czasu skonfiskowania w styczniu bitcoinów o wartości prawie 3 miliardów dolarów niemiecki kraj związkowy Saksonia sprzedał ponad połowę swoich początkowych zasobów. To wywołało niepokój na rynku. Zobaczmy obecną sytuację, dokładnie 24 tysiące mniej więcej BTC na portfelu. Tutaj zobaczmy ciekawą transakcję jak CoinJoin, oczywiście do tego przejdziemy dalej. Mały kraj związkowy we wschodniej części kraju zwany Saksonią. Saksonia nie ma wyboru. Na początku tego roku Krajowy Urząd Policji Kryminalnej, znany pod niemieckim skrótem LKA, skonfiskował 49 tysięcy bitcoinów, 857 sztuk, wartych prawie 3 miliardy, od operatora Move2K, strony internetowej, którą Saksonia uznała za winną prania pieniędzy i innych nielegalnych działań. Około tydzień temu portfel kryptowalutowy należący do niemieckiego Federalnego Urzędu Kryminalnego zaczął przenosić tysiące BTC na giełdy. Reakcje w mediach są ostre. Sprzedaż wszystkich swoich bitcoinów w Niemczech przejdzie do historii jako jedna z najbardziej idiotycznych rzeczy, jaką kiedykolwiek zrobili w ich polityce. To, co się dzieje w Niemczech, nie jest złą strategią inwestycyjną, to po prostu standardowa procedura stosowana w przypadku aktywów skonfiskowanych w ramach dochodzenia karnych. Zajęte aktywa są zawsze likwidowane w określonym czasie, to rutynowy proces biznesowy, choć na większą niż zwykłą skalę. Powodem, dla którego portfel należy do niemieckiego Federalnego Urzędu Kryminalnego, nie do samej Saksonii, jest prawdopodobne to, że agencja policyjna była zaangażowana w początkowe dochodzenie. W większości przypadków skonfiskowane aktywa mogą zostać przeniesione lub sprzedane, a dochód trafi do budżetu państwa dopiero po orzeczeniu sędziego, że państwo ma na to pozwolenie, co nie ma miejsca w tej konkretnej sytuacji. Jednak państwa mogą wnioskować o zainicjowanie sprzedaży awaryjnej, która może zostać przeprowadzona, jeśli wartość aktywów może szybko stracić na wartości lub jest trudna do przechowywania na przykład. W przypadku bitcoina można przynajmniej uzasadnić to zmiennością. Oczywiście dwie strony gry, tutaj tak przejdźmy do informacji. Niemcy otrzymują niewielkie depozyty właśnie CoinJoin, to są te małe transakcje w dniu wczorajszym, chociażby wysłane widzimy 1 dolar, 4 dolara. Transakcje CoinJoin zostały ostatnio przedmiotem wzmożonej kontroli regulacyjnej. Dane łańcuchowe pochodzące z platformy analitycznej Crypto Arkham Intelligence ujawniają, że do portfeli niemieckiego rządu właśnie wpłynęły kwoty mniejsze niż 10 dolarów. Transakcje CoinJoin łączą wiele transakcji BTC, aby ukryć przepływ środków i zwiększyć prywatność użytkowników w łańcuchu. Ostatnio transakcje te zostały dokładnie zbadane po tym, jak rząd USA zwiększył nacisk na protokoły prywatności. Według władz złośliwi gracze, tacy jak wspierana przez Koreę Północną grupa Lazarus, używali tych narzędzi do prania pieniędzy i innych niegodziwych działań. Australijska giełda papierów wartościowych daje zielone światło Bitcoin ETF Digital X. Ten będzie notowany na giełdzie ASX jako BTXX. I tak na australijskiej giełdzie ASX znajduje się kolejny fundusz ETF oparty na BTC.
ETF powstaje we współpracy z K2 Asset Management, kanadyjską firmą zajmującą się aktywami cyfrowymi, która w 2021 roku uruchomiła w Toronto jedne z pierwszych kryptowalutowych ETF-ów. Jedna z ciekawostek, wracając do tematu niemieckiego, tego to wysłana inskrypcja w kierunku Niemiec, oczywiście w transakcji symbolicznej, podając Arkham Intelligent. Ten oto zapis z niemieckiego, a ten oznacza, że podatki są złodziejstwem. Senat USA chce przetestować technologię blockchain pod kątem bezpieczeństwa narodowego. Ten wydał nakaz stosowania technologii blockchain w ramach obronności kraju. Chce uczynić Amerykę liderem w dziedzinie technologii blockchain. Administracja Bidena najwyraźniej łagodzi swoją krytykę wobec krypto, prawdopodobnie zainspirowana kampanią Trumpa. Zostało to uwzględnione w najnowszym raporcie National Defense Authorization. Komisja uznaje potencjalne zastosowanie technologii blockchain w celach bezpieczeństwa narodowego. Zauważa, że technologia blockchain ma potencjał, aby zwiększyć integralność kryptograficzną łańcucha dostaw obronnych, poprawić integralność danych i zmniejszyć ryzyko manipulacji lub uszkodzenia niektórych typów danych przez konkurentów o podobnym profilu. Senat chce dokładnie wiedzieć, co robią przyjazne technologii blockchain Chiny i Rosja, aby móc pójść w ich ślady, a nawet je prześcignąć. Dokładnie w dniu wczorajszym Partia Republikańska uwzględniła w projekcie swojego programu wyborczego prawo do wydobywania bitcoinów i ich samodzielnego przechowywania. Obiecali zakończyć represje demokratów wobec krypto. Jasno dali też do zrozumienia, że są przeciwnikami CBDC. Giełda SGX w Singapurze nie planuje w najbliższym czasie zezwolić na notowanie kryptowalut. Dyrektor generalny Loh Boon Hai podzielił się tym stanowiskiem w dniu wczorajszym, podkreślając potrzebę lepszych warunków przed rozważeniem notowań krypto. Singapur stał się ostatnio jednym z najbardziej atrakcyjnych miejsc dla przedsięwzięć krypto. Oprócz Hongkongu Singapur przyciągnął 11% całkowitego finansowania VC dla startupów krypto. Ekosystem nie jest gotowy na fundusze ETF typu Spot Bitcoin w Singapurze, jak mówi dyrektor. Nigdy nie mów nigdy, w miarę upływu czasu i w miarę ekosystem się łączy. Zawsze jesteśmy znani z tego, że jesteśmy najbardziej innowacyjną giełdą lub platformą na świecie, podsumowuje. Kandydatka na prezydenta Surinamu, jedno z państw mniejszych, Maya Parpho, powiedziała, że do kandydowania na prezydenta zainspirowało ją to, że Bukele z Salwadoru jest zwolennikiem Bitcoina. MetaMask prezentuje nowy zestaw narzędzi usprawniający Web3 i wdrażanie użytkowników. Na konferencji ETHCC ConsenSys prezentuje przełomowy zestaw narzędzi. Delegation Toolkit stanowi ważny kamień milowy w działaniach firmy. Zestaw narzędzi umożliwia deweloperom tworzenie zdecentralizowanych aplikacji i protokołów, które oferują nowe doświadczenie użytkownikom. Zestaw narzędzi umożliwia natychmiastowe wdrażanie użytkowników bez konieczności stosowania rozszerzeń lub pobierania aplikacji oraz eliminuje potrzebę zarządzania frazami początkowymi. Umożliwi to również lepsze zarządzanie opłatami za gaz, umożliwiając transakcje bez gazu lub odroczone lub ponowne przypisanie kosztów gazu. Drugi kwartał, dane giełdowe, największy wzrost odnotowały BitGet, Crypto.com i Bybit, odpowiednio 38%, 24,22%, podczas gdy Coinbase odnotował niewielki spadek około 6%. Lionel Messi i Ronaldinho promują mało znaną monetę meme na Instagramie, to prowadzi do wzrostu o 350%. Chodzi o token Water.
W poniedziałek Messi udostępnił zdjęcie przedstawiające maskotkę tokena, rysunkową szklankę wody. Jedną z giełd, na których można kupić Water, jest BitGet. Promocja tokena i zespół, który za nim stoi, wywołały sceptycyzm wśród społeczności krypto i w mediach społecznościowych. Strona internetowa projektu ma na celu wywieranie pozytywnego wpływu na świat rzeczywisty za pomocą pomocy charytatywnej, choć nie wyjaśnia, w jaki sposób. Kilka celebrytów, w tym osobowości medialne jak Jenny Rapper i Iggy Azalea, zarobiło na sezonie monet memowych na początku tego roku, bijąc tokeny na blockchain Solana. Sporo komentarzy i według informacji jest to trzeci token Messiego, trzecie oszustwo z tokenami, które promuje Messi. Pierwszym był Lifty, który był dywanikiem, usunęli płynność jakieś 5 dni później. Drugim był Planet, powolny dywanik, który jest minus 90% od czasu tej promocji. Górnicy Bitcoin, zobaczmy wczorajsze dane, jaka liczba sprzedaży. Widzimy trend malejący, dokładnie 1274, sytuacja hash rate. Jest ten trend próby bynajmniej wzrostowej. Zapraszam na wczorajszy kryptobilans, tam wczorajsze dane informacyjne na potencjalne kapitulacje górników Bitcoina i też ich ryzyko, a to ryzyko wraz z korzyściami wydobywania na obecnym pułapie. Zobaczmy indykatory Puell Multiple, tutaj znajdujemy się poniżej jednego, jest to ryzyko, bynajmniej nie znajdujemy się poniżej poziomu tego, co byliśmy 0,6 w ostatnim czasie, natomiast miner revenue korzyści jest wciąż małe na tle zarobków kopania. Też hash ribbon inversion z tych informacji może potrzebować nawet 2 miesięcy czasu na odwrócenie trendu. Górnicy w dalszym ciągu borykają się z problemami hash rate i te dochody, jakie uzyskują z tytułu nowego bloku, spadły 2,5 razy mniej, natomiast wolumen sprzedaży na giełdach wzrósł czterokrotnie. Jest to ostrzeżenie o trendzie tutaj spadkowym. Obecny spadek trudności wydobywania BTC, wczorajszy Crypto Flash, zapraszam, porównywalny do upadku FTX. Dzienne przychody spadły z 78 milionów dolarów przed halvingiem do 26 milionów dolarów obecnie. Tutaj dwie strony gry, bowiem redukcja trudności wydobycia może przynieść korzyści mniejszym górnikom, potencjalnie przełoży się na zyski dla farm górniczych. Trudności z wydobyciem BTC maleją od początku maja ze względu na niższy hash rate. Niektórzy górnicy wyłączyli swój sprzęt w odpowiedzi na niższą rentowność. Górnicy byli głównym źródłem presji sprzedażowej bitcoinów w czerwcu, sprzedając BTC o wartości ponad 1 miliarda dolarów w ciągu 2 tygodni. Wtedy cena BTC wahała się na poziomie 65 tysięcy 70 tysięcy dolarów. Ponadto informacja na temat Mt. Gox, niemieckiego podmiotu rządowego, jeszcze bardziej zachwiała rynkiem. Szybki wgląd na dane techniczne, tutaj dwie strony płotu. Sytuacja na dzień dzisiejszy: sell, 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 indykatory moving average, interwał tygodniowy przeciwny, miesięczny także. Interwał dniowy Bitcoin, zbliżamy się na 60 tysięcy dolarów. Dominacja Bitcoina także idzie w górę. Dominacja Others Total 3, może być ciekawy ten ruch, choć z drugiej strony sytuacja górników w tle, DXY wydaje się w dół. CoinGecko ostatnie pozycje w top 1000, największe wzrosty i spadki. Nadto tak, w dniu wczorajszym telewizja CNBC mówi, że ludzie powinni mieć 2 do 5% alokacji w Bitcoinie swojego portfela.
Percentage of gold's market Cap should Bitcoin have? What within 5 years?
Well, think about it this way. When you look at the price of Bitcoin, look at the denominator, look at USD. So I'd rather really think about the USD part of Bitcoin over USD than comparing it to gold because
Well, when you look at what gold's valued at, it's over USD. So it's the same. It's kind of the same thing.
it's the same idea. It's just I think when think about what you think about the dollar and think about what you want to replace it with. Gold is gold in its physical form is hard to move around.
That's what I mean. Bitcoin should at least, there's no reason it shouldn't be just 10% or 20% or 30% of gold.
Right.
It should be, and poor Senator Menendez, I mean, he's like walking around with these gold bars. It's like, <laughs> whoa. I mean, if he had Bitcoin, it would have been right on his.
I think they were hidden. I don't think he was carrying them on his body.
Oh, he wasn't actually carrying them, or it would have been a lot easier. He'd probably still be sailing, no problem.
Closet.
That's right. And actually cleaning up a lot of these
Right?
Grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, zapraszam, wczorajszy temat Nexa, tak, pytanie, czy wystartowała, tutaj rozgrzewany przez niektórych obok Dynexa. Łukasz podsyła swoją analizę na temat dominacji Bitcoina, czy też właśnie Others, no i jego perspektywa z historycznych założeń tego to wygląda. Tu mamy na pomarańczowo dołki Bitcoina zaznaczone czerwonymi strefami, także halving na niebiesko, rozumiem, i też tutaj mamy tą, tak, Crypto Total Market Cap. Oczywiście życzymy sobie tego samego założenia, jakie tutaj jest rozrysowane. Myślę, że każdy może własną opinię podjąć. Łukasz, pozdrawiam. Uwaga na skamy, wiele osób rozsyła piramidy finansowe i tak między innymi tutaj znajomi padli ofiarami. HMND, Mark M może przestraszyć ilością coinów w obiegu do max supply, tylko mało kto wie, że jeden coin jest wydawany co 4 sekundy, dawno będzie po hossie, jak ilość coinów w obiegu mocno wzrośnie. Tomcio pyta, który coin ma większy potencjał, Nexa czy Kanxium? Podkreśla, to tylko moja opinia Mark M, że Kanxium 2,6 miliona to w krypto drobne, pierwsza hybryda offline mining, team bardzo aktywny na Telegramie. Nexa do swojego szczytu z 20. Ryzyko kapitulacji górników, wczorajszy temat Glassnode, zapraszam na YouTube, przedstawione dane techniczne, jak to wygląda wewnętrznie jeszcze. Do top 100 z dalekich miejsc na wejście Nexa, DNX Octa według Kadabre. Odpowiedź Spuna, Octa, Road Trias, DNX, NXRA, Rio. Fear and Greed 28. Kryptospekulacja podgrupy, grupa numer 2 i tutaj różne tematy, polityka, follow the follow, lista projektów, regulamin, oczywiście projekty krypto, czy słyszałeś o Quam One, Layer One, Memecoin Solana i nie tylko. Losujemy komentarz dnia z wczorajszego Crypto Flesz. Kryptobracia, komentarz dzięki, również dziękuję, do usłyszenia.